Ała! Dzień dobry, panie psie. Czy- W jaki sposób się czujemy w garze? Jest ciepło. Ała! Pozdrawiamy i wracamy do studia. Bart Steel, redaktor naczelny BANTV. Jesteśmy w tym momencie pod nową, nowo otwartym lokalem Burger Shota po remoncie. Razem ze mną jest najprawdopodobniej były pracownik przed jeszcze remontem, najprawdopodobniej jest zwolniony i w tym momencie strajkuje. Co mi pan powie, co pan, jaki jest pana cel tutaj dzisiaj?
Ogólnie to przyszedłem walczyć o przywrócenie mnie do pracy, bo to jest skandal.
Mhm, okej, jasne. I rozumiem, że jak to, jak to z robotą wygląda w takim razie? Już pan coś zaczął szukać?
Aktualnie mam na oku parę firm gastronomicznych, aczkolwiek nadal się zastanawiam.
Ma pan na oku? Okej. To ja w takim razie życzę powodzenia. A jak się w ogóle pan z tym czuje, że po remoncie od razu pana wy, wyrzucono?
To jest chore. Z dnia na dzień odcięli mnie od źródła zarobku i to bez uprzedzenia. Jakieś odpowiednie organy powinny się tym zainteresować.
Mhm. Okej. Bardzo dziękujemy w takim razie za, za udział i życzymy powodzenia w znalezieniu nowej pracy.
Dziękuję również i pozdrawiam widzów BANTV.
Dzień dobry, właśnie złapaliśmy jakiegoś klienta, konkretnie policjanta. Nie chciał podawać nam swojej tożsamości, no wiadomo, to, to jednak. Proszę pana, czy jest pan w stanie mi ocenić, jak wygląda lokal w środku?
Powiem panu, że lokal jest, że tak powiem, nietuzinkowy, modernistyczny lekko. Podłoga cieszy oko, jak i wystrój sam, samych stołów, stolików, nawet miejsc, gdzie można usiąść.
Mhm. A jak obsługa? Jest pan zadowolony?
Jeżeli miałbym gwiazdki wystawić, to bym wystawił e, osiem na dziesięć ze względu na to, że długi czas oczekiwania, ale pani, która za kasą stoi, była bardzo miła.
Jasne. A już rozumiem, że pan zjadł już, czy jeszcze nie?
Zjadłem.
I jak pan ocenia? I co pan zamówił?
No słuchajcie, zamówiłem sobie dwa cheeseburgery, no i to jak cheesy, taki typowy śmieciowy burger, co nie? Najlepszy, jaki może być.
Jasne. To tak, tak w skali od ośmiu, od jednego do dziesięciu?
No nie jadł pan nigdy fast fooda. No fast food to fast food w sumie.
Czyli taki typowy,
Typowy fast food. No ale dobra, z fast foodów, jak to wygląda?
No dokładnie.
Od jednego do dziesięciu.
No i No to jak sobie takiego cheese'a zamówiłem, no lekko przygnieciony był, bo był w tym, w opakowaniu, to oceniam go na siedem na dziesięć.
Jasne, bardzo dziękujemy, już nie przeszkadzamy, nie zajmujemy klientów. Właśnie wyłapaliśmy jednego z pracowników obecnych Burger Shota. Jesteśmy z panem Burgerkiem. Chyba że ma pan jakoś inaczej na imię.
E, Siemano, siemano, z tej strony Big Buła, nie burgerek, tylko Big Buła.
Słyszałem, że właśnie mówią do pana Burgerek, więc myślałem, że takie tak ma pan na imię.
<laughs> Burgerka to ci mogę później pokazać.
Ja, ja nie z takich, ale może Andrzejek ostatnio chyba nie wyszedł ten ślub.
Na pewno?
Yy, to już to dogadajcie, dogadajcie później, trzymajmy się tematu. Proszę pana, jak się pracuje w tym nowym lokalu?
No zajebiście, dobra płaca, dobre żarcie, milkshake nie z tej ziemi.
Jakie są benefity pracownicze? Nie wiem, macie na przykład jakieś jedzenie?
No robisz co lubisz i lubisz co robisz.
Macie jakieś jedzenie na przykład za darmo albo coś w ten deseń, jakaś bonifikarta?
No jak jesteś głodny, no to sobie możesz upichcić, oczywiście nie ma z tym żadnego problemu.
Mhm. A jak pan ocenia szefa?
Bardzo, bardzo miła osoba, bardzo e, człowiek, no nie wiem jak to nazwać, no człowiek to, to bardzo bliski ziemi, tak?
Znaczy, bardzo w takim razie dziękujemy za wywiad i życzymy powodzenia.
Dzięki, nara.
Jakiego... Dzień dobry, znajdujemy się w tym momencie przed szczęśliwym zwycięzcą wczorajszej aukcji, dokładniej przetargu na właśnie lokal Burger Shot. Jakby pan się mógł przedstawić?
A, siemanko, tak, wszyscy mnie chyba znają, jestem Konor, właśnie tak. No.
Proszę pana, trudna była, trudna była konkurencja, żeby z-, znaleźć taką okazję?
Powiem panu tak, konkurencja zawsze jest trudna. W szczególności w dzisiejszych czasach wybić się na rynku, e, gdzie tutaj e, panują już lokale, którzy są e, w swojej jakby branży doświadczeni, a my tak naprawdę dopiero zaczynamy. E, no powiem panu, no konkurencja zawsze nie śpi i czuwa, tak? Ale czy ciężko? To się okaże.
Z tego, co słyszałem, to macie właśnie tą konkurencją jest chyba Pizza Dys, prawda? No oni już jednak na tym rynku trochę siedzą, natomiast ostatnio podwyższyli ceny, co nie za bardzo się niektórym osobom podoba. Jak to u was będzie wyglądało?
E, powiem panu tak, aktualnie ceny na czas otwarcia są takie, jakie są, są bardzo niskie. E, powiem panu jeszcze w taki sposób, że jeżeli kurwa, ceny ulegną zmianie, to będzie to maksymalnie podniesienie o pięć dolarów, tak żeby to było miało sens jakiś. U nas będzie zawsze tanio i przede wszystkim u nas będą zawsze te burgery. Najlepsze, panie, w Los Santos. Nie znajdziesz pan nigdzie lepszego burgerka niż u nas, a nam nie zależy tutaj na pieniądzach, ale na tym, aby dobrze się ludzie bawili, świetnie czuli tutaj ten lokal, ten vibe, żeby kur... przychodzili do nas i, i, i było fajnie, tak?
Mhm. A wie pan co? To w takim razie zapytam, jak wyglądają pracownicy? Dużo macie tych pracowników? No bo jednak jeżeli macie zamiar być otwarci non-stop właściwie, no to chyba to wymaga dość dużej ilości rąk, mocy przerobowych, prawda?
No, powiem panu tak, jeżeli chodzi o pracowników, mamy ich na razie wystarczająco. To prawda, mamy tam już kilka zgłoszeń dla, na, na nowych pracowników, ale powiem panu, że będziemy starać się być otwarci dwadzieścia cztery na siedem.
Czyli właściwie nowy właściciel, stare zasady, można powiedzieć.
O, można tak powiedzieć dokładnie.
Właśnie robiliśmy, nie wiem, czy pan widzi, tam chyba strajkujący jest były pracownik. Yy, to, to on został zwolniony? On się sam zwolnił? Jak to?
Powiem panu, że nie mam pojęcia, po prostu tu stoi, sterczy. Sprzedał wcześniej burgery tutaj, no ale jak lokal został przejęty, wyremontowany, no to on po prostu stwierdził, że będzie nam przeszkadzał w tym.
Pewnie zatrudnili go z innego lokalu jakiegoś, z jakiejś konkurencji.
Może tak być, panie, nie przejmuję się nim, niech se stoi.
Jasne. Yy, bardzo dziękuję za udzielenie wywiadu. Yy, na pewno ludzie będą wpadali, jestem tego pewien, jeżeli ma to być na takich zasadach, jakich pan przedstawił. Yy, ma pan coś jeszcze do powiedzenia od siebie?
Oczywiście, wpadajcie często bardzo tutaj do nas, e, będą różne zabawy, będą różne konkurencje tutaj organizowane, będą gry w Uno, będą tańce, będzie nawet kapela rock'n'rollowa za niedługo, która się pojawi i będzie tutaj grać do pysznego burgerka. A, i chciałbym też również wszystkich zaprosić do Weed Shopa. Tam e, znajdziecie na pewno coś dla siebie, jak i e, pomoc przy uprawach, czy też e, dobrego jointa. A co do Burger Shota, moi mili państwo, to zapraszam wszystkich z kodem B A N T V. Macie dziesięć procent zniżki na cały tydzień.
Wow, bardzo dziękujemy. I na pewno najwierniejsi fani kanału BANTV będą też wdzięczni.
No.
Jasne. To dziękuję w takim razie.
Ja również.
Miłego dnia życzę.
Miłego.
Ty, czy to jest Pablito? Ty, Pablito, co ty tutaj robisz?
No, cześć, cześć.
Ty jakby przecież masz swoją własną restaurację, co ty robisz tutaj?
Co? Y, Tak, tak, ale kurde, no przyszedłem wesprzeć małe, małe biznesy, nie?
<laughs> Okej.
Coś się otwiera, trzeba, trzeba pomagać, wiesz jak jest.
A, no to jak tak, to tu droga wolna.
No, no.